Dzień dobry, moje drogie raki. Witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam do pierwszego czytania po przerwie dłuższej, prawie półrocznej, jak wiecie, i będzie to czytanko z gatunku romantycznych, czyli miłość na jesień. Sprawdzimy sobie zatem sprawy, niezależnie od sytuacji, w której jesteście, od sytuacji romantycznej. To jest film zarówno dla osób, które są stanu wolnego, dla osób, które poszukują miłości, dla osób będących w związkach, różnego rodzaju połączeniach, z turbulencją, bez turbulencji, dla osób po, po rozstaniu. Także jesteście mile widziani. E, tu jest wasza strona, to jest wasza strona czytania, to jest strona czytania waszej osoby. Bez zbędnej zwłoki, zwłoki e, i przydługich wstępów, słuchajcie, zaczynamy. Najpierw rozłożę karty, a później, moje drogie raki, po prostu je dla Was zinterpretuję. Wszelkiego rodzaju informacje dodatkowe, informacje dodatkowe znajdziecie w opisie filmu, w opisie pod filmem, także zapraszam, zachęcam, rozwińcie sobie, mm, rozwińcie sobie strzałeczką opis a, i tam znajdziecie informacje dodatkowe. Dobra, zaczynamy. Rozkładam karty.
Okej. To co? Jesteście gotowi? Ja jestem gotowa. Zaczynamy. Z czym wchodzicie, moje drogie raki? Z siódemeczką kielichów, tak sobie myślę, że marzenia biorą górę w obecnej sytuacji, rozmarzenie ogólnie, tak bym to określiła, natomiast, natomiast również być może różnego rodzaju możliwości, tak? Trochę ucieczka w świat marzeń, trochę opcje, zastanawiamy się, co będzie, co wybrać, co będzie dla mnie najlepsze, co spełni moje życzenie być może. Być może są raki, które po prostu randkują i mają w swoim życiu kilka otwartych furtek i zastanawiasz się, z którą z osób będziesz zastanawiał się jesienią i sprawdzał i badał, z którą z osób em, zrobić kolejny krok. Na ten moment wydajesz się być niezdecydowany albo po prostu nie czujesz do końca, nie wiesz do końca, kogo wybrać, co wybrać. Generalnie nic nie jest przesądzone, jeśli chodzi o kwestie romantyczne na jesieni, tak? Na pewno jest to dla mnie karta, która sygnalizuje, że zdarzy się coś, moje drogie single, zdarzy się sytuacja jedna, dwie bądź kilka, które niewątpliwie wprawią Was w ten niepoprawny romantyzm, tak? W tę chwilę takiego uniesienia, w tę chwilę, nazwijmy to, rozmarzenia. Wasza osoba, czy też z drugiej strony co do, to, co do Was zmierza, pokazuje się w niezwykle konkretnej energii, energii monetowej, więc pokazuje się osoba, i zacznę od tego, która niewątpliwie e, wydaje mi się, że chce tworzyć z Wami na serio. Być może to Wam zaproponuje i być może nad tym będziecie się zastanawiać. W każdym bądź razie to jest ktoś, kto chce budować, przepracować też trudne sytuacje, to dla związków z turbulencją, e, zaangażować się w to, co robi, w to, co mówi, w to, co widzi dla siebie, dla ciebie, dla was, e, współpracować z tobą. Zwrócę uwagę na jedno na ten moment, później sobie sprawdzimy, co dalej karty w temacie powiedzą. Wy macie siódemkę, siódemkę kielichów, e, wasza osoba, ta po drugiej stronie ma trójeczkę monet. Tu jest karta jakby trochę trójkątnych energii w tle, tu jest karta decyzji, wyborów, niezdecydowania, więc być może obie ze stron jesienią em, będą no, podejmować e, konkretne decyzje właśnie z kim dalej rozwijać swoje życie, z kim dalej wejść w połączenie, tak? W kogo się zaangażować. I to powiedziałam dla osób, które wiedzą, że zarówno wy, drogie raki, jak i wasza osoba, druga strona sytuacji, na ten moment macie taki trochę związek bez zobowiązań, otwarty, spotykacie się z wieloma osobami, randkujecie być może, więc wydaje się, że obie osoby, zarówno wy, jak i druga strona sytuacji, jesienią będzie starała się dojść do sedna, zastanowić się, z kim dalej. Natomiast różnica pomiędzy wami a drugą stroną jest taka, że z waszego punktu widzenia ten wybór opiera się na emocjach, to znaczy uważam, że będziecie starać się wybrać osobę, która z jakiegoś powodu, być może reszta jest w waszym życiu zorganizowana i poukładana, z emocjonalnego punktu widzenia przyniesie wam szczęście. Wasza osoba, czy też druga strona tej sytuacji, jak dla mnie pokazuje się em, raczej jako ktoś bardzo mocno stąpający po ziemi. Ktoś, kto chce, żeby ta praca, którą włoży w ten związek, włoży w to połączenie, przyniosła efekt, przyniosła konkretny zysk. Um, tutaj też powiem szczerze, dla par bardzo ciekawa informacja jest taka, że wasza osoba może wam zaproponować stworzenie czegoś wspólnie. Może biznesu, może założenie firmy, być może budowę domu, no zbudowanie czegoś razem i wy będziecie o tym dużo myśleć, to jest fajna energia, tak? Zastanawiać się nad tym, snuć jakieś plany być może, zastanawiać się, jakie możliwości, jakie opcje wiążą się z tą propozycją. Idziemy dalej. To były karty, <laughs> słuchajcie, wejściowe. Teraz zobaczmy, co tam w uczuciach. Ty chcesz konkretu, drogi raku. Tak o tym myślę ja. Po prostu chcesz konkretu. Poczekajcie, przesunę lampę, bo wydaje mi się, o właśnie, że troszeczkę zasłoniła kartę. W sensie odblask zasłonił kartę. Wydaje mi się, że jesteś konkretny po jakimś czasie, przynajmniej może po tym czasie rozmarzenia będziesz konkretny, będziesz oczekiwał konkretów, um, będziesz starał się, żeby wszyscy w tej sytuacji romantycznej byli zadowoleni. E, Niewątpliwie będziesz chciał czegoś ustabilizowanego, czegoś, co jest oparte na lojalności, na zaangażowaniu. I tak będziesz czuł, a twoja osoba pokazuje nam się w ósemce mieczy i ta ósemka mieczy jest o tyle ciekawa tutaj, że tak jak w pierwszej chwili proponuje coś konkretnego i wydaje mi się, że jest tego pewna, tak później ósemka mieczy to jest trochę mm, blokujące, trochę bardzo nawet. Ciekawa jestem, co to spowoduje, natomiast E, może się Z jednej strony chciałaby coś robić i chciałaby coś mieć, z drugiej strony może poczuć się, że to, co tutaj nawet proponuje lub to, co razem będziecie robić, będzie ją ograniczało. Tak? Że są jakieś ograniczenia ogólnie, że nie może spełnić na przykład wszystkich twoich no, marzeń, tak to określę, ma związane ręce trochę, prawda? Um, więc, ale też tak naprawdę samo, sabotuje samą siebie. Będą takie momenty, gdzie może się stać swoim największym wrogiem, ona sama i jej myśli po prostu, bo trzeba być może będzie działać z odwagą w pewnym momencie, a tu jest dużo strachu w ósemce mieczy, więc ten strach blokuje emocjonalnie. Zobaczmy, jakie są działania. No to jest twoja energia, dwójka mieczy, a tu jest as buław. No nieźle. Myślę, że strach zostanie pokonany, to, e, to jest bardzo ciekawe. Natomiast wydaje mi się również, że tutaj karta e, sugeruje, żeby nikogo do niczego nie przymuszać i niczego nie przyspieszać, żeby sprawy zadziały się w sposób absolutnie taki naturalny. To jest moje, to jest moje zdanie, jak patrzę sobie na te wszystkie karty. Natomiast wasze działania pokazują się w dwójce kielichów, czyli z miłością, z, z, z taką sympatycznością, z przyjaźnią, w tym znaczeniu, że właśnie nic na siłę. I to jest jakby to, jak się pokazujecie. Z, z szacunkiem, to też bardzo fajne. I ten szacunek, ta przyjaźń, ta miłość może przynieść bardzo wyjątkową kooperację albo bardzo wyjątkowe zrealizowanie, spełnienie jakiegoś pomysłu, który de facto twoja osoba ma w głowie, krótko mówiąc, i być może będzie to jakby z siebie, z siebie będzie to komunikować. Jeszcze coś chciałam powiedzieć, to jakby mm, dla tych osób, które mają otwarte związki. Ach jej, ta siódemka kielichów dla ciebie po prostu wydaje mi się, że która przechodzi de facto na, w działania, jeśli chodzi o działania w dwójkę kielichów, jak dla mnie oznacza, że wybierzesz dobrze. Nie będę się już dalej rozwodzić, tak? No w dwójce kielichów mamy połączenia niesamowicie przyjemne, takie, które czujemy, e, więc wybierzesz dobrze, wybierzesz sercem, jakkolwiek by nie zabrzmiałoby to, e, że tak powiem, w sposób mega uproszczony. No wybierzesz to, co czujesz, wybierzesz to, co w duszy ci gra, wybierzesz to, co ci serce dyktuje i będziesz się dobrze z tym czuł, drogi raku. Twoja osoba na pozycji działań ma asa buław, czyli jakby uważam, że pomimo, czy też druga strona sytuacji na pozycji działań ma asa buław, co dla mnie jest o tyle fajne, że pomimo właśnie jakiegoś lęku, strachu, ograniczeń, e, wydaje mi się, że nadal zaproponuje ci ten nowy początek, tak?
Um, albo jeśli wcześniej, jeśli wcześniej jej obawy, jej lęki e, powodowały, że w waszym połączeniu zradzały się ograniczenia, ona niepotrzebnie sabotowała rozwój dalszy tego połączenia, tej relacji, to wydaje mi się, że będzie też chciała, żebyś ty, drogi raku, droga raczko, widział ją, zaczął postrzegać ją w innym, w nowym świetle. Tak? Pójdzie na całość. To jest jeszcze takie spostrzeżenie, które mm, przychodzi mi do głowy. Dla singli to jest obietnica nowej miłości. Ta miłość trochę wychodzi od ciebie, drogi raku. Więc ta osoba może tutaj jakby pod przykrywką pracy, współpracy, współdziałania kręcić się wokół ciebie, aż do chwili, gdy nie dasz jej jasno znać, że jesteś zainteresowany, jesteś zainteresowana, tak? Wynik, czy też wskazówka, to energia pazia mieczy, czyli jakby niewątpliwie macie siebie na oku, niewątpliwie jesienią obserwujecie siebie nawzajem, e, niewątpliwie szukacie prawdy też, jeśli chodzi o własne potrzeby, uważam. E, jest, jeśli ktoś nie jest gotów do bycia w związku, i ja tutaj nie określam, która ze stron nie jest gotowa, albo która ze stron jest bardziej gotowa, to tutaj jest ewidentnie to obserwowanie, takie wynikające z ostrożności, tak? Albo z weryfikacji własnych wyobrażeń na temat połączenia kontra wasze wyobrażenia, więc tak bym to jeszcze określiła. Mogą być momenty ciszy, to jeszcze chciałam powiedzieć, ponieważ następna karta arcykapłanka e, oznacza, że być może e, tutaj jest jakby szczególnie po stronie twojej osoby przy tej ósemce mieczy może być spory lęk przed tym, żeby artykułować wyraźnie to, co czujemy, to, co myślimy, czego pragniemy, bo boi się twoja osoba lub będzie bała się twoja osoba odrzucenia. Paź mieczy jako, jako, wy, jako wynik, jako rezultat zaleca ostrożność też w moim odczuciu. Ale ta ostrożność wynika z, z tego, że uważam zweryfikować wyobrażenia jednej i drugiej strony, tak? Czy oboje jakby myślimy o tym samym, czy patrzymy w tym samym kierunku. Więc generalnie fajne czytanie, moje drogie raki. Zobaczmy karty dodatkowe, jeśli mogę. No bardzo proszę. I tutaj mamy kartę cesarz i mamy kartę pierścienia zaręczynowego, która jak dla mnie potwierdza, że wy jesteście zainteresowani absolutnie stałą relacją, znaczy stałą, jakby to wy wiecie sami najlepiej jaką, ale taką, która wam daje jakieś poczucie zadowolenia, satysfakcji, partnerstwem, e, współpracą, jedności, że, że czujesz, że tworzysz unię z tym drugim człowiekiem, prawda? E, Być może część z was otrzyma pierścionek zaręczynowy. Będzie, e, będzie, będzie taka okazja, moje drogie narzeczeństwa, to jeszcze nie, ale single, czy też zacznie, spotykacie się z kimś, wasza osoba się bardzo tym stresuje, to jeszcze chciałam powiedzieć, tak?
To będzie dla niej mega stresujące, ale wyjdzie z inicjatywą, zaproponuje, e, zaproponuje związek, zaproponuje jakiegoś rodzaju partnerstwo, bądź pierścionek na palec panie otrzymają. A pan, czy też pani po drugiej stronie ma całusy, miłość bezwarunkową, e, zaangażowanie, zakochiwanie się. Tutaj też może być po drugiej stronie ktoś, moje drogie raki, kto potrzebuje nieco więcej czasu na to, żeby otworzyć się na miłość niż, e, niż wy, krótko mówiąc. I na to bym jeszcze zwróciła uwagę. I ostatnia karta podsumowująca, może nie tyle podsumowująca, co um, dająca wam jeszcze jedną informację. Także fajne czytanie w gruncie rzeczy. Ta, ta ósemka, ta ósemka mieczy tutaj jakby może też oznaczać, że tak sobie myślę, że to jest ktoś po drugiej stronie, kto troszkę boi się otworzyć, broni się przed uczuciem, no tak, i potrzebuje więcej czasu, ale nie zgadniecie. No więc jakby cokolwiek tu się wydarza w waszym życiu jesienią, jesienią, <laughs> no nie, jesienią, to słuchajcie, sprawy idą do przodu krok po kroku. Może to tempo nie jest zawrotne, tak? Może ono jakby potrzebuje więcej czasu, może wasza osoba potrzebuje więcej czasu, ale niewątpliwie ostatnią kartą dla was jest karta małżeństwa. I teraz tak, ja bym odeszła od małżeństwa w, w tradycyjnym, od, znaczy od um, definicji małżeństwa w tradycyjnym, standardowym stylu. To może być połączenie stałe, tak bym to określiła, formalne lub nie. E, I karta wskazuje, że to połączenie, to twoje jesienne, dla ciebie ważne, będzie poruszać się do przodu. E, Coś nad wami czuwa, jest jakaś opieka sił wyższych. Bardzo wam dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.